Witajcie w kolejnym odcinku Wojny Śmietnikowe. Oto literatura i kawunia. O, woda. O, troszkę się pomoczyło. Co tu mamy? Technologia robót sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. O, podręczniki ciekawe. Efektywność ekonomiczna inwestycji na obszarach meliorowanych. Jakiś wodociągowiec tu był. Wpływ melioracji na wydajność gleb lekkich. Budownictwo wodne. Budownictwo i melioracji. Wow. Ktoś się wykształcił. To wygląda na stare. No, ciekawe, ciekawe. Eksploatacja urządzeń melioracyjnych na użytkach zielonych. Instruktor melioracji łąkarstwa Jan Haniewicz. Ciekawe. No, można by się sporo rzeczy dowiedzieć, ale kto to będzie czytał? Eksploatacja urządzeń i systemów melioracyjnych. Bardzo ciekawe. Wodociągi i kanalizacja. No nic mnie tu nie zainteresowało. W tym woreczku. Dobra. To wszystko w tym odcineczku. Subskrybujcie i się koronawirusa nie bójcie. Do zobaczenia. Cześć.